Czytanie z księgi proroka Sofoniasza. Biada buntowniczemu i spługawionemu miastu. C O stosuje ucisk. Nie słucha głosu i nie przyjmuje ostrzeżenia. I nie ufa Panu. I nie przybliża się do swego Boga. Wtedy bowiem przywrócę narodom wargi czyste, aby wszyscy wzywali imienia Pana i służyli Mu jednomyślnie. Z tamtej strony rzek Etiopii. Wielbiciele moi, córa z moimi rozproszonymi, przyniosą mi dar. W dniu tym nie będziesz się wstydzić wszystkich twoich uczynków, przez które dopuściłaś się względem mnie niewierności. Usunę bowiem wtedy spośród ciebie pysznych samochwalców twoich i nie będziesz się więcej wywyższać na świętej mej górze. I zostawię pośród ciebie lud pokorny i biedny, a szukać będą schronienia w imieniu Pana. Reszta Izraela nie będzie czynić nieprawości, ani mówić kłamstwa. I nie znajdzie się w ich ustach zwodniczy język. Gdy paść się będą i wylegiwać, a nie będzie nikogo, kto by ich przestraszył. Oto Słowo Boże. Biedak zawołał i Pan go wysłuchał. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chlubi się Panem. Niech słyszą to pokorni i niech się weselą. Biedak zawołał i Pan go wysłuchał. Spójrzcie na Niego, a rozpromienicie się radością. Oblicza wasze nie zapłoną wstydem. Oto zawołał biedak i Pan go usłyszał. I uwolnił od wszelkiego ucisku. Biedak zawołał i Pan go wysłuchał. Pan zwraca swe oblicze przeciw złoczyniącym, by pamięć o nich wymazać z ziemi. Pan słyszy wołających o pomoc i ratuje ich od wszelkiej udręki. Biedak zawołał i Pan go wysłuchał. Pan jest blisko ludzi skruszonych w sercu, o ukale upadłych na duchu. Pan odkupi duszę sług swoich. Nie zazna kary, kto się do niego ucieka. Biedak zawołał i Pan go wysłuchał. Aklamacja. Przyjdź, Panie, a nie zwlekaj, odpuść grzechy swojego ludu. Słowa Ewangelii Świętego Mateusza. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu, co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł, dziecko, idź i pracuj dzisiaj w winnicy. Ten odpowiedział, idę, panie, lecz nie poszedł. Zwrócił się do drugiego i to samo powiedział.
Ten odparł: nie chcę. Później jednak opamiętał się i poszedł. Który z tych dwóch spełnił wolę ojca? Mówią mu: ten drugi. Wtedy Jezus rzekł do nich: zaprawdę, powiadam wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Przyszedł bowiem do was Jan drogą sprawiedliwości, a wy mu nie uwierzyliście. Uwierzyli mu zaś celnicy i nierządnice. Wypatrzyliście na to, ale nawet później nie opamiętaliście się, żeby mu uwierzyć.